Donald Trump w sumie może już iść na emeryturę. Jego piękna, bogata, złota, świecąca trochę rudością jego włosów i perłą jego zębów ustawa budżetowa właśnie przeszła przez Senat, co znaczy, że została uchwalona. Ale czym tak naprawdę jest ten piękny rachunek? Rachunek Donalda Trumpa jest niczym innym jak ustawą budżetową, która poniekąd spełnia jego obietnice wyborcze, a z drugiej strony spełnia jego groźby powyborcze w stosunku do tych, którzy według Donalda Trumpa go zdradzili. Drodzy panowie, bo teraz mówię do was, pamiętajcie, Donald Trump i Elon Musk to są twardzi zawodnicy. Jeżeli tak samo jak oni chcecie być twardymi zawodnikami, a nie miękiszonami, to wbijajcie w moje bio, tam macie link do grupy właśnie dla mężczyzn, którą razem z wami dla was buduję. A teraz wróćmy do Donalda Trumpa, który nie tylko spełnił pewnego rodzaju obietnice wyborcze, takie jak likwidacja podatku od napiwków, likwidacja, uwaga, podatków od nadgodzin pracowanych w firmie. Co więcej, powiedział wyraźnie, niektóre podatki zostaną zlikwidowane przy kredytach dawanych na amerykańskie samochody. Co więcej, emeryci, którzy mimo wszystko pracują i zarabiają mniej niż 75 tysięcy dolarów, zaoszczędzą rocznie około 6 tysięcy dolarów. Wszystkie te przywileje podatkowe, które Donald Trump właśnie wprowadza albo przedłuża, będą kosztowały Amerykę około 5 bilionów dolarów. Skąd wziąć teraz pieniądze na sfinansowanie tego? No cóż, po pierwsze, Donald Trump ogranicza, dosyć mocno ogranicza dostępność do służby zdrowia, bo żeby mieć w cudzysłowie darmową służbę zdrowia, musisz pracować przynajmniej 80 godzin i płacić 35 dolarów miesięcznie za to, co spowoduje, że osoby bezrobotne nie będą mogły korzystać z tej służby zdrowia. Co więcej, powiedział wyraźnie, zabieramy wszystkie dotacje na fotowoltaikę i uwaga, niszczę Elona Muska, któremu odbieram wszystkie dotacje na auta elektryczne. Wiadomo, że Tesla była największym amerykańskim beneficjentem w tym zakresie, co spowodowało, że Elon Musk postanowił otworzyć swoją własną partię, która ma nie dość, że zabrać ludzi republikanom, to jeszcze przetrzewić dosyć mocno demokratów. Wojna w Stanach Zjednoczonych pomiędzy jednym a drugim gościem naprawdę nabiera ciekawego tempa.